Dziś gotujemy grochówkę. Kontynuujemy naszą serię zup. Groch należy zalać gorącą wodą i zostawić na co najmniej cztery godziny. Koniecznie go płuczemy. Przekładamy groch do większego garnka, kroimy żeberka i wkładamy je do garnka z grochem. Zalewamy wodą. Wszystko jest przykryte wodą. Stawiamy na kuchence. Jeśli pojawi się piana, trzeba ją zebrać. Gdy zbierzemy pianę, dodajemy sól, liść laurowy i dwie trzy kulki czarnego pieprzu. Gotujemy, aż groch będzie miękki, około godziny do półtorej. W tym czasie robimy podsmażkę. Obieramy i kroimy cebulę oraz marchewkę. Wlewamy trochę oleju na patelnię, wrzucamy warzywa i smażymy. Tylko nie zapomnijcie mieszać. A teraz obieramy ziemniaki i kroimy je w kostki. Cebula jest złocista, marchewka miękka, podsmażka gotowa. Gotowaliśmy grochówkę przez godzinę. Wyjmujemy żeberka i dodajemy ziemniaki. Będziemy gotować je przez pół godziny. Dodajemy żeberkom chwilę, żeby ostygły. Zdejmujemy mięso z kości i wkładamy je z powrotem do grochówki. dziesięć minut przed końcem gotowania dodajemy podsmażkę. Grochówka wychodzi dość gęsta. Kroimy zieleninę i dodajemy ją na sam koniec. Spróbujmy. Można podawać ze śmietaną, ale ja lubię tak. Mmm, pyszne! Gotowanie nie było trudne, a grochówka wyszła bardzo smaczna. Powodzenia z tym przepisem! Nowa zupa za tydzień.